Hejka widzowie, bo już wam mówiłam, że w piątek będziemy mieli właśnie ten. Wam pokażę, więc o co chodzi. O tym wiersza, o moje koleżanki. I ja wam tylko pokażę, co mam. Takie słodycze i tak dalej. No, a po prostu w czwartek się spakuję. I po prostu. No i będzie ciężko trochę, ale będziecie robić to razem ze mną i dam może radę. Zaraz wam pokażę pierwszą rzecz. Trzeba coś do picia, co nie? W końcu. Kupiłam takie, bo wiecie, to tak Halloween w ten dzień, bo straszymy takiego brata Alana. I oczywiście musi być Halloween. Taki, tak, 4 musy i 2 soki. I patrzcie, tak jest. No. To jest mega fajne. Więc to jest pierwsza rzecz do picia i do takiego, wiecie, nie? Czyli mus. To najpierw może lecimy co słodkiego. Ja mam torbę z słodyczami taką. Takie chipsaki. Takie ostre. A ja chyba spróbuję, ale Aleksandra, tak moja koleżanka, będzie może jadła. Ogólnie to nie zwracajcie na to uwagi, bo to nie jest na to, to też nie jest na to, to jest też na to. Takie chipsy zebramy. Ja nie wiem, jak się przesmakuje tam. To jest takie nienormalne. I oczywiście żelków nie może zabraknąć. Takie pajączki. Pajączki. Jeszcze mamy gumę Orbity. No i to, ale wiecie, jeszcze w czwartek będziemy musieli książki na piątek spakować. I to będzie taki trochę przypał. Bo naprawdę będzie tak mega się boję. Jak będzie... Jezu, oh my god, co tam się będzie działo? Wiecie, gdzie my wchodzimy? Na strych. Pozdro! Jak się nie zabije, to nie wiem. <laughs> To nie no, żart. No ale będziemy mieli fajne rzeczy. Patrzcie, w ogóle to jest te fajne takie pudełeczko. Bo tu patrzcie, pociągacie i to się tak otwiera. Ale ja sama nie będę tego Może pojadę, ale jak ten, to akurat razem z Aleksandrą, z moją właśnie przyjaciółką. Już mi się tak mlocie, że właśnie zawsze mówię na nią właśnie po imieniu, a do was muszę po koleżanka, dlatego. I tak wiecie, pociągacie i to otwieracie. Więc na razie lepiej to tego nie eksplorować i nie ruszać, bo no. Tutaj w ogóle mam jeszcze swoje słodycze. Dziś, niedawno miałam urodziny, dzisiaj do mnie ciocia przyjechała i dała mi prezent. A i taką <laughs> wielką czekoladę. No i jeszcze tam rzeczy jakieś. Ale nie zdradzam wam tego. Nie. Te chipsy są o smaku steka! O fu! Jest takie niedobre steak. Czyli stek. No, a może będą dobre naprawdę. Nie wiem, może będą. Te są o... Nie wiem. Nie po polsku piszę, to co ja mam wiedzieć coś z tego? Ja już mam dosyć. Dziękuję za udział, dziękuję za uwagę. Mam dość. To jeszcze pakuję. Więc na dzisiaj no to już bajo. Jeszcze nie może, bo muszę wam ważną informację powiedzieć. Jutro będę się pakowała na czwartek, bo już się spakowałam na jutro. Jutro będę się pakowała na czwartek, a z czwartku na piątek. Już niedaleko, nie? Więc to robimy teraz. Bajo. Już można się odwiedzać.